Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnej recenzji piw na kanale. Dzisiaj piwem testowanym jest EB, receptura z Elbląga. Lecimy, nigdy EB chyba nie piłem, prawdę mówiąc, więc test może być ciekawy. 5%, nareszcie jakieś piwo, a nie jakiś syf 3%. Znaczy, poprzednie piwo, które recenzowałem, to było akurat smaczne, ale słabo, słabo, słabo woltażowo, bo 3% tylko, a tu mamy piątkę na szczęście. Testujemy. O! O! Dobry, dobry smak. Dobre w smaku to te piwo. To piwo jest, no. Nie piłem nigdy EB, to jest mój pierwszy raz, jak piję to piwo. Notę tutaj jaką wystawię, no. Mogę wystawić nawet szóstkę. Smak jest ok. Procenty w sumie nie ma na co narzekać. 5%. Jestem zadowolony. 6 na 10 nota dla tego browara. Także jeżeli lubicie oglądać u mnie moje recenzje, tak, recenzje piw, napojów, <laughs> energetyków, kebabów. Pytanie mam do was właśnie. Co mógłbym jeszcze recenzować, żeby się rozwijać, tak? Żeby rozwijać kanał, rozwijać się. Może macie jakieś propozycje, nie wiem. Znaczy na pewno macie, na pewno ktoś mi proponował kiedyś recenzję restauracji. Na przykład pizzerii, jakieś sushi, no ale to musiałbym, kurde, mieć jakiś, nie wiem, sobotę może wolną, w sobotę może bym tak zrobił, ale najpierw chcę ponagrywać trochę piw i energetyków, bo piw jest jeszcze mnóstwo do zrecenzowania. Piw jest tak dużo, że szok, a wódeczek, bo alkohole też recenzuję, recenzuję wódki. Także nie zawsze, no nie zawsze wrzucę recenzję Piwa, bo a to kebab, a to energetyka, to jakaś gra, to jakiś poradnik, a to coś tam, zawsze się coś wymyśli, żeby właśnie nagrywam tyle różnych filmów o różnej tematyce, żeby rozwijać mój kanał, żeby tu było wszystko, żeby każdy miał coś do wyboru, coś dla siebie, żeby każdy znalazł coś dla siebie, coś, co komuś się właśnie spodoba. Kiedyś nagrywałem tylko gry i to było takie nudne, że gra, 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 gra i gra i gra. I w końcu stwierdziłem, kurde, no co to jest? Przecież to nikt nie będzie oglądać tych filmów, jak to będą same gry. No i potem recenzowałem napoje, energetyki, kebaby, unboxingi, recenzje, znaczy recenzje chyba jakichś gier jakby takich mobilnych i poradniki też nagrywałem, i poradniki do gier i to było coś, ale nie to, co chciałem nagrywać. Tylko recenzje browarów, wódeczek, energetyków, to jest właśnie to, co ludzie lubią oglądać najbardziej, bo chcą wiedzieć, jakie piwo wypić, jakiego energetyka, gdzie kebaba zjeść.
Dobra, to tyle z mojej strony. Jeżeli chcecie, możecie zasubskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem, możecie dać łapeczkę w górę, fajny komentarz możecie napisać właśnie z propozycją, co mógłbym nagrywać, jakie testowanie, bądź jakąś serię może podsuniecie mi jakiś pomysł ciekawy. Dzięki wielkie za oglądanie, zapraszam was na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie cześć, hej, tu Miazga16.